Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Wracamy do korzeni kanału. Nagrywam na prośbę niektórych z Was pierwsze wrażenia. To jest film, w którym będę poznawał razem z Wami samochód. Montaż będzie ograniczony do minimum, edycja też do minimum, po prostu na żywioł, tak zwana setka, wrażenia z jazdy, praktycznie bez cięć, bez montażu. Odebrałem dzisiaj, po długiej przerwie od Mercedesów na kanale, odebrałem do testów siedmioosobowego Mercedesa GLB 200. Odpalmy może silnik i zaraz Wam opowiem o tym samochodzie. Tyle, co już wiem, Wam powiem i będę w trakcie jazdy poznawał z Wami auto. No, odpalił bez praktycznie żadnych wibracji. Uwaga, mamy GLB 200 i mamy też panoramę, to może otworzymy, żeby było przyjemniej, w końcu segment premium. Moi drodzy, z tego miejsca, więc na Daimlera w Warszawie, dokładnie 7 lat temu, o może dachu nie będziemy otwierać, bo przepraszam Was, ale chcę, żeby było jak najlepiej akustycznie, żebyście mnie dobrze słyszeli. Jeśli mówimy o odbiorze auta mojego Mercedesa, bo 7 lat temu odbierałem stąd nową C-klasę najnowszej generacji W205 o nazwie C200. Wtedy oznaczenie C200 oznaczało to, że mamy do czynienia z samochodem, <laughs> lewarek oczywiście w kierownicy, jak to w Mercedesie, jak w starych amerykańskich autach, dawniej. O, ale się zapiekły tarcze. Jakby ktoś normalnie mnie tam łańcuchem przyczepił. No dobra, ale żeby nie zgubić wątku, będę się starał trzymać wątek. Tu na Daimlera odebrałem białego, pięknego, nowego Mercedesa na prywatny użytek o nazwie C200. Wtedy oznaczało to po prostu dwulitrową jednostkę z doładowaniem. 184 konie, 300 Nm, 7G-Tronic Plus, czyli 7 z plusikiem skrzynia. Czekajcie, muszę zadzwonić do... żeby mnie wypuścili,
Proszę czekać na połączenie.
bo inaczej nie wyjedziemy.
Hello?
Park prasowy Mercedes-Benz Polska. Prosiłbym o otwarcie, dziękuję. Dobra. Nie mamy bileciku. Bilecik nie istnieje, bo żeśmy przyszli. Jak się mieszka blisko w okolicy, to można sobie spacerek zrobić. Moi drodzy, zmierzam do tego, że w tym samochodzie mamy też nazwę 200, jak w moim XW205, ale już nie oznacza to, że mamy dwulitrówkę pod maską. O co to to nie. W tej chwili sytuacja się na tyle drastycznie zmieniła przez ekonormy, przez ekologów, przez normę emisji spalin, że mamy tu silnik, który dobrze znamy. Co to jest? Zakaz? Jaki zakaz?
Nie, to chyba nie o to chodzi. My tam... No nie, no ludzie, zamknęli mi tą drogę. Akurat chciałem ten przejść. No nic. Problemy techniczne, jeśli chodzi o trasę. Sprawdzimy promień skrętu. Ładnie. Bez problemu. Zmieścimy się? Zmieścimy. Bardzo ładnie. Puszcza mnie czy nie? Nie, nie puści mnie. Więc poczekamy. Dobra, słuchajcie, sorry za początek, ale jak w dżungli. Silnik, który jest popełniony we współpracy z Renault o pojemności 1,33 litra, generuje 100, żebym nie skłamał, to wam jeszcze dam adnotację w razie czego. Zdaje się, że 160 koni i 250 Nm. 160 parę czy 160, no mniejsza z tym. Około 160 koni i 250 Nm. Jak widzicie, parametry nie odbiegają znacznie od tego, co miałem kiedyś w swoim W205. No, moment obrotowy 300, wiadomo, 250 jest spora różnica. Natomiast 2 litry, 184 konie, tu 160, tam kilka, może 163, wszystko jedno. I mamy, to hamownia by już pokazała, i mamy tylko pojemność 1,33 litra. Jak to się ma w praktyce? No w praktyce tak się to ma, że powinno być dużo ekonomiczniej. A jak Wam zaraz powiem, bo jeszcze nie znam, może będzie tu długodystansowy licznik, jak to w prasówce. Już Wam przeczytam. Tu slajd, mamy taki slider, dotykowy panel. Już nie ma tych fizycznych przycisków, można takim touchpadem przesuwać. Gdzie mamy te statystyki? O, jest! Długi dystans. Uważać na pieszych, informacja. Wykrywanie pieszych wykryło człowieka przed maską. Bardzo dobrze. Safety first. 3339 km na tych statystykach, które tu mam na ekranie w tej chwili. 56 godzin, zdaje się 55 minut. No to by się zgadzało. Średnia prędkość 59 na godzinę. Średnie spalanie, moi drodzy, na tym dystansie 9,3 litra. Więc wiele redakcji miało, przewinęło się to auto przez wiele redakcji. Jest to wspólny przebieg wielu testujących go ludzi, dziennikarzy i innych tam osób z branży. Mamy tu widok naprzód, jak widzicie, kamera. Auto jest dla mnie nowością, więc będę na żywo Wam opowiadał o tym samochodzie. Teraz jak trzymam nogę na hamulcu, mocniej docisnąłem hamulec, patent Mercedesa, tak jak w mojej C-klasie, nic się nie zmieniło i mamy auto hold. Gdy delikatnie wciśniemy hamulec, auto trzymamy na hamulcu, chcemy aktywować auto hold. Fajny, fajny pomysł, podoba mi się. Nie zmienili tego, co dobre, niech zostanie, po co zmieniać. Zasięg 502 km odliczany w tej chwili. No i tak, wracając do tych moich wspomnień, wtedy odbierałem C-klasę z dwulitrowym doładowanym silnikiem za około 180 tysięcy złotych, brałem ją w leasing. W tej chwili dobra wiadomość jest taka, że tą wersję siedmioosobowego nadwozia, siedmioosobowego auta mamy w niewiele wyższych pieniądzach. Tu spojrzałem, w akurat broszurka, umowa, w umowie też mam podaną wartość pojazdu. Fajnie, że Mercedes to daje na umowach prasowych użyczenia aut. Mamy 199 tysięcy z groszami netto. Czekajcie, żebym nie skłamał. Czerwone światło. 199 556 zł netto. Prawie 200 tysięcy netto. No dodajmy do tego VAT oczywiście.
Nie jest to drastyczna podwyżka na przestrzeni tych 7 lat, jeśli mówimy o tym, że auto jest dla 7 osób, możliwe, żeby nim podróżować w 7 pasażerów, kierowca plus 6 osób. No i mamy potworną drożyznę w tej chwili na rynku. Auta strasznie podrożały, więc podoba mi się to, że możemy mieć 7-osobowego Mercedesa nadal w cenie około 200 tysięcy złotych. Wszystko zależy od konfiguracji. To na pewno plusuje. Auto sprawia wrażenie przestronnego. Z tyłu, no wiadomo, jest to segment auta, jaki jest. Nie pozwala na komfortowe ustawienie trzech fotelików na kanapie za mną, będzie to taki kompromis, ale już z tyłu na ostatnich miejscach wyczytałem, zanim odebrałem auto, że mamy isofiksy nawet w bagażniku na tych dwóch dodatkowych miejscach, więc skrajne miejsca z tyłu mają dwa isofiksy plus dwa kolejne, razem cztery isofiksy, możemy wozić czwórkę dzieci. A <laughs> nawiasem mówiąc, jeśli mówimy już o dzieciach, to powiem Wam, że u mnie sytuacja tak ewoluowała przez tych 7 lat, że zamiast jednego dziecka, które miałem, gdy odbierałem dla siebie Mercedesa, białego Mercedesa, z którym możecie obejrzeć odcinki na kanale sprzed wielu lat, miałem wtedy jedno dziecko. Teraz wykluje mi się czwarta pociecha. Tak, moi drodzy, jak nie oglądacie kanału regularnie, to czas leci. Po 7 latach już nie mam jednego dziecka, a mam czwórkę. Będę miał czwórkę, bo na najbliższych miesiącach mi się urodzi czwarte maleństwo. I tak mi to zmieniło moje priorytety, jeśli chodzi o samochód, o postrzeganie auta dla rodziny, że w tej chwili ten Mercedes jest na moim celowniku, jeśli chodzi o potencjalne auto dla mojej rodziny. Jeśli oczywiście sprosta zadaniu. Po to między innymi też wziąłem go na test. Responsywność układu kierowniczego nie pozostawia tu wiele do życzenia. Bardzo fajnie się już to autko prowadzi od momentu, kiedy ruszyłem z wami w trasę. Nie ma już tej gumowej kierownicy, co kiedyś słynne zawieszenie w Mercedesach, to był komfort, balonowy zawias. To wszystko się zmieniło. BMW stało się bardziej mercedesowskie, Mercedes stał się bardziej w stylu BMW, a la BMW. To już na przestrzeni lat ten trend obserwujemy i nie inaczej jest właśnie z GLB 200. Pozycja za kierownicą jest fajna, pełna regulacja, bo jest to dosyć bogato wyposażona wersja. Tu na drzwiach, jak to w Mercedesach, już od dawien dawna mamy ustawienia konfiguracji fotela, pamięć dla trzech ustawień. Manetki są w kierownicy, więc bardzo przyjemnie mi się jedzie z tym automatem. Zdaje się, że mamy tutaj 8-stopniowy automat. Ale jeśli coś palnę, to wybaczcie, auto jest dla mnie otwartą księgą. Na razie nie zdążyłem się przygotować ze wszystkimi wiadomościami. Nadrobię to, obiecuję. Ewa strasznie chce przetestować ten samochód, więc do niej też się wybiorę. Mega test, Ewa, wszystkiego nie dam rady zrobić. Pokrywa mi się, no, ładnie Audi wyjechało, no. Tak się nie robi, szanowny panie, poczekamy. Nie można tak zajeżdżać. Co chciałem wam powiedzieć? Będę miał nakładkę samochodów. Odbieram jeszcze dużego Forda, dużego, dużego, ośmioosobowego Forda. Tourneo Custom. Wskakuje mi za kilka dni, będę miał nakładkę. No jedziesz, panie Chevrolet, no nie możemy pojechać, ludzie.
I będę miał więcej pracy, ale obiecuję, że dam radę, ile wycisnę z tego auta, tyle wycisnę. Teraz pierwsze wrażenia to pierwsze wrażenie. Komfort akustyczny w kabinie i komfort resorowania na tych garbach, na progach zwalniających jest wysoki. Pamiętajmy, że jest to samochód stosunkowo tani jak na markę premium, stosunkowo nisko uplasowany cenowo. Czekając na odbiór tej prasówki wsiadłem do nowej S-klasy za bagatela 550 tysięcy, która była w salonie. No, jak się wsiądzie do takich samochodów i no to człowiek dostaje zimny prysznic na głowę, ale odbierając to auto z parkingu, byłem miło zaskoczony tym, jak ten samochód się prezentuje na parkingu. Mamy fajny lakier, fajną stylistykę, taką bardziej sportową, agresywną, przynajmniej ja to tak odbieram. Dosyć agresywne felgi, też 20-calowe. Jeśli nie przekręciłem, to 235, 45 R20, w razie czego dodam adnotację. Coś takiego, 235, 245, 45 R20. Ze wszystkich stron, i z przodu, i z tyłu. Z tyłu jest taki sam rozmiar. Co mi się w tym samochodzie podoba, to jest właśnie to, co Wam powiedziałem, że w normalnych jeszcze pieniądzach, biorąc pod uwagę to, że przed chwilą testowane dla Was na kanale <laughs> Clio w hybrydzie, maleńkie Clio segmentu B, dobra, puścimy gostka, albo gostkówę, kosztuje około 100 tysięcy złotych. Ja wiem, że tam jest hybryda, oczywiście benzynowy możemy mieć, tak jak powiedziałem w teście, 20 tysięcy taniej, ale jeśli segment B, nowa Honda Jazz, hybryda, to są kwoty około 100 tysięcy. To przyzwoicie skonfigurowanego siedmiomiejscowego Mercedesa mieć za 200 tysięcy, plus minus circa, no to przyznacie, że to nie jest już jakaś cena od czapy. Jest to atrakcyjna cena, tym bardziej, że GLS salonowo około pół bańki stał. No wiadomo, fantastyczny samochód. Nie miałem jeszcze przyjemności testować, ale domyślam się, że rewelacja. No ale gdzie z takimi pieniędzmi? Mnie, nie wiem jak was, ale mnie nigdy nie było i chyba nie będzie stać na auto przekraczające ćwierć miliona, co dopiero mówić o pół bańce i tak dalej. Na razie, podsumowując ten pierwszy odcinek, jedzie mi się tak przyjemnie tym samochodem, opowiadając różne historie <laughs> sprzed lat i obecną sytuację na drodze dla was, że nie czuję w zasadzie, że prowadzę samochód. Tak fajnie izoluje mnie od tego wszystkiego, co się dzieje dookoła, czyli progi amortyzuje przyzwoicie, żeby nie powiedzieć bardzo dobrze. Wiadomo, 20-calowa felga swoje robi, nie mamy tu balona, ale jest ok pod tym względem. Co jeszcze jest przyjemnego? No właśnie ten komfort akustyczny, że kierunkowskaz, <clears throat> wszystko słychać tu tak soczyście, tak wyraźnie. O, maluszek. Nie obraźcie się, to są pierwsze wrażenia, więc nie będzie wielogodzinnego montażu, posklejanego materiału, bardziej profesjonalnego podejścia. Jest to po prostu to, o co prosiliście. Proszę Was tylko o jedno, jeśli Wam się podoba ten format w mojej ramówce testów, zalajkujcie ten filmik. Jeśli Wam się nie podoba, zdisujcie go, macie wybór. Będzie to dla mnie wyraźny sygnał, czy chcecie więcej takich odcinków z kolejnymi samochodami.
Przecież ja nie nagrywam tego dla siebie, nagrywam to dla was, dla tysięcy widzów na moim kanale, followersów, subskrybentów kanału. Więc jeśli jesteście zadowoleni z takiego odcinka, z takiej surówki po Warszawie, proszę was, dajcie mi znać komentarzem, łapką w górę. Będzie to dla mnie sygnał, że chcecie kolejny, albo że nie chcecie. Jedziemy, jedziemy, ziutki, pacjenci, ruszamy. Słychać troszeczkę silnik. Wiecie co, ja pamiętam pierwszy mój kontakt z nową A-klasą Mercedesa. To już było ładne, około 2 lata temu. I wtedy właśnie miałem do czynienia po raz pierwszy z tym silnikiem. On tam dosyć konkretnie mi wyczał po wejściu na obroty. Teraz nie mam gdzie nawet tego tu sprawdzić. No tam wyjedziemy potem na wielopasmówkę, to może przycisnę. Póki jedziemy w takim właśnie stylu jak teraz, czyli w stylu hybrydy miejskiej, bardzo fajnie. Silnik pracuje cichutko, kulturalnie, nie mam uwag. To 1.33 we współpracy z Renault, które właśnie testowałem dla Was w nowej A-klasie, jak również w nowym Renault Clio miałem ten silnik 1.3. Pracuje ładnie i kulturalnie, nie mam zastrzeżeń. Natomiast pytanie, bo teraz ten downsizing jest modny na świecie. Czy nazywanie dalej modelu liczbą 200 nie jest lekkim nadużyciem? No nie chcę mówić profanacją, ale wiecie, no biorąc W205 C200 po prostu miałem 2 litry i było ok. Wiadomo, że tam też były inne warianty i było C potem 180, to było też 2.0, ale to było zaniżanie. Liczba oznaczała mniejszą liczbę niż rzeczywista pojemność. No to jest ok, nikt z tym nie będzie miał problemu. Natomiast jeśli mamy 1.33 i mamy GLB 200, to tylko czekać na czasy, gdzie jeszcze rok, 2, 3 i będziemy mieli GLB 200 czy jakiekolwiek inne coś 200, inną klasę Mercedesa i będziemy mieli tam trzycylindrową jednolitrówkę, czyli silnik, jak to wy mówicie żartobliwie, o pojemności karton mleka pod maską i oznaczenie modelu 200. No ja mam z tym pewien problem, bo nie do końca mi się to podoba, aczkolwiek oczywiście idąc w stronę mocy i momentu obrotowego, ok, nie są to osiągi i dane techniczne odbiegające od niedawnych dwulitrówek, więc czy około dwulitrowych pojemności. Także możemy temat pojemności i oznaczenia modelu zamknąć. Tu był ten garb dosyć taki konkretny, krótszy i wyższy i też przejechałem niewzruszenie. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak to auto reaguje na najazdy na progi z prędkością około 30 na godzinę, czasami 25, czasami 32, tak patrzę, zerkam, czasami 20, więc nie najeżdżam jak emeryt, najeżdżam normalnie, tak jak każdym innym samochodem i własnym. I no moje prywatne auto to po prostu tańczy, nurkuje jak łódź, jakaś łajba. A tu mamy sytuację, że bardzo fajnie, jak zobaczycie teraz, zjeżdżamy z tego progu i błyskawicznie amortyzatory tłumią ten zjazd. Nie ma tej bujawki, nie ma bujania się. To mi się bardzo podoba. Ilość obrotów już widzimy, że nie jest zbyt duża. Dobra, może jedną wysepkę ominiemy.
Responsywność układu kierowniczego jest fajna, nie rozczarowuje, wyciszenie zdecydowanie na plus w tym samochodzie, widoczność przednia szyba, co chyba widzicie też na filmie, bardzo dobra. Słupek A klasycznie w tych czasach dość gruby, no ale wiecie, jak ja mówię, safety first, to też dotyczy klatki, bezpieczeństwa i w razie czego przenoszenia tej energii uderzenia, zderzenia czołowego na całą budę, więc te słupki muszą być masywne, aczkolwiek czasami mam wrażenie, że oni po prostu idą też ze stylistyką i designem auta, tak że to mogliby wycienić trochę, no nie wiem, może się czepiam, nie wiem, jak wy na ten temat myślicie, ale jeśli jeszcze to jest czarne, to potęguje takie wrażenie, no nie za pięknie to wygląda, tak od strony patrzenia na to, co się dzieje. Ścieżki rowerowe, wiadomo, piesi i tak dalej, hulajnogi, teraz to modne jest. Kiedy się zatrzymujemy? Cichusieńko. Pięknie. Ledwo słychać samochody, które dojeżdżają. Wyciszenie. A czekajcie, sprawdzę, czy mamy klejone szyby. Nie, zwykła szyba, tak jak w mojej C-klasie. Widzicie, pod tym względem możecie mówić, co chcecie, że przewartościowany Citan, bo tam też takie rzeczy czytałem już w niektórych miejscach w internecie, po co płacić dwa razy tyle za Mercedesa, jak to tak naprawdę jest Renault, czy tam Kangoo można kupić. No, pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć. No nie da się przeskoczyć, chyba że sobie dodatkowo matami wygłuszymy całe auto, wybebeszymy, bo to fajne auto, Burmester na pewno. Audio sprawdzimy później z moją muzyką, żeby prawa autorskie mi nie dawały ostrzeżeń na kanale. Notabene ostatnio dostałem za własną muzykę z mojej płyty ostrzeżenie o prawach autorskich od wytwórni, która wydała tą płytę, ale napisałem odwołanie, że to ja, współtwórca tej płyty, muzyk, który gra na tym nagraniu. <laughs> Było śmiesznie, szybciutko ostrzeżenie zostało zdjęte i monit został cofnięty przez YouTube'a o prawa autorskie. No taka wzmianka, ciekawostka. Teraz na tej chropowatej nawierzchni troszkę słychać opony, może troszkę bardziej niż bym chciał, ale to jest taki odcinek dość no, nieprzyjemny. A zobaczmy, odkąd odpaliłem silnik, od rozruchu. 5 km minęło, 16 minut jadę z wami, co by się zgadzało mniej więcej na nagraniu pewnie z czasem. 11,9 przy 19 na godzinę średniej. 11,9. Sorry, założę czapkę, bo przy panoramie jest fajnie, ale trochę słońce oślepia. Powiem wam tak. Na razie Mercedes jest ok. Zobaczymy, jak będzie, gdy tu wpakuję kilka fotelików, wpakuję całą moją familię. Jeśli odwiedzę Ewę, mam nadzieję, że mi się uda, bo bardzo chciałem Mercedesa w końcu zobaczyć, jakiegoś przetestować. Wtedy nagramy dla was odcinek. Duży touchpad na środku. Tu taki uchwyt, właściwie nie wiem po co, to sprawia wrażenie, jakby to był lewarek skrzyni, dlatego pierwotnie, zobaczcie teraz na zdjęciu, to złapałem, bo tak jak czasami w niektórych autach się tu przesuwa, zapomniałem, już jakiś czas Mercedesa nie było na kanale u mnie w testach, że mamy dźwigienkę. Moi mili, będziemy kończyć, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo. Dziękuję, że byliście przy tych pierwszych wrażeniach. Ewentualnie jeszcze chwilę coś tam poględzę, ponarzekam, poopowiadam. Samochód najbardziej zdobywa mnie na razie tym, że nie kosztuje zawrotnych pieniędzy.
Ja wiecie, znacie moją opinię na temat cen dzisiejszych cen samochodów. No jeśli podchodzę do auta, które kosztuje wyjściowo co najmniej 250-300 tysięcy, to mam inne wymagania, czego innego oczekuję od takich ogromnych pieniędzy. Wiadomo, że bierze się tam leasingi, kredyty, ale mówimy o tej cenie fakturowej wartości auta. Jeśli auto można kupić poniżej 200 tysięcy, mówię teraz o cenie brutto, a są na Szrotomoto ogłoszenia tego właśnie modelu Mercedesa w cenach 180, 190, 170 parę tysięcy, oczywiście dużo biedniejsze konfiguracje, ale mimo wszystko to są ceny za zwykłe segmenty, znaczy za segmenty, za auta nie z klasy premium. To jest absolutnie klasa premium, segment premium i tu nikt nie powinien mieć wątpliwości. I z zewnątrz, jak patrzymy na to auto, i od wewnątrz, jak prowadzimy, widzimy to, czujemy, obcujemy z autem, które nie jest żadną renówką, żadnym Citroenem. Jest to Mercedes z krwi i kości, to czuć. Oczywiście to, co mamy pod maską, już nie jest stricte mercedesowskie, ale te mariaże w różnych markach, różnych producentach, u różnych producentów aut są chlebem powszednim, codziennością. To sprzyja też temu właśnie, że auta są tańsze. Dzięki temu takie auto, ponieważ mamy ten kolaż, ten mariaż z Renault, nie kosztuje dużo większych pieniędzy. Gdyby to wszystko było tworzone od początku przez Mercedesa, gdyby tu był większy silnik, na pewno mielibyśmy też wyższą cenę za taki samochód, więc pamiętajcie o tym, że są zawsze tego jakieś korzyści. No dobra, nie będę już dłużej tutaj się produkował, bo kto to obejrzy do końca. Przypominam Wam i proszę Was o to, dajcie mi, żeby ten feedback był od Was. Jakiś komentarz, byłoby miło usłyszeć, co myślicie o tym odcinku. Napiszcie szczerze, wiem, że tam bredziłem kamerę, już zgubiłem, widzę z tyłu, nie wiem kiedy, bo już wisi mi gdzieś tam, więc straciliście obraz z drugiego kadru. Taka przygoda, no niestety uchwyt nie wytrzymał. Będziecie tylko z tej ze mną. Także dajcie mi ten feedback, dajcie łapkę w górę, jeśli było fajnie, jeśli beznadziejnie tam nadawałem, dajcie, zminusujcie filmik, więcej już sobie odpuszczę kolejne produkcje tego typu i będę tylko montował dla Was wielogodzinny montaż i taki test z klasycznej ramówki. A jak chcecie takie freestyle'owe przejazdy po mieście na żywioł, na żywo, z pierwszych wrażeń na gorąco, to proszę Was, żebyście się tam uaktywnili w sekcji komentarzy i w lajkach. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia. Ja oczywiście szykuję się na porządne testy z Ewą i będziemy się dzielić z Wami uwagami na temat Mercedesa GLB200. Test z fotelikami też będzie i szerokość kabiny. Zmierzymy. Trzymajcie się. Do zobaczenia.